Cześć wy, moje kochane, toksyczne mordeczki. Jak wiecie, jakieś 3000 subów temu wybiło nam okrągłe 40 tysięcy subów. 40 tysięcy to okrągłe, czy dopiero 50 tysięcy? Mniejsza. No, ale nie ma co się bawić we wstępy. Mamy erę TikToka, tak więc krótko, szybko i na temat. Gigabyte GeForce RTX 4070 Super Windforce OC 12 Giga. Taka karta do zdobycia u mnie dzięki uprzejmości NVIDII oraz Media Expert. Za co? Hm. Za zrecenzowanie recenzenta. I nie, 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 wcale nie musicie być ludcy. To nie jest kółko wzajemnej adoracji ba! To może być tak naprawdę autentyczny roast, ale uwaga! Nie bluzgać mi! Mamy sponsora nagrody, czyli Nvidia i Media Expert, więc. Kultury. A jeśli to Was zainteresowało i chcecie wygrać kartę, na no której sam Wam będę zazdrościł, bo siedzę na 2070, to słuchajcie. Faktycznie chodzi o to, żebyście zrobili recenzję mnie, tego kanału, tej twórczości, jeśli można to tak nazwać. To nie musi być, ale może być. Na poważnie. To może być totalna odjechana wersja to może być kompletny roast, ale warunki to. Nie w szczepionkę. Minimum 500 znaków, żeby mi ktoś tutaj po prostu fraszki z Wiedźmi na 3 nie wysłał. No nie ma łatwo. No ale też nie przesadzajcie z długością, bo jak wysmarujecie mi esej jak na magisterkę, no to będzie TLDR, bo ja jeszcze będę robił drugi materiał i będę czytał te recenzje. No i tak trochę no, głupkowa to będzie to wyglądało, jak nagle jedną recenzję będę czytał i na nią reagował pół godziny. Każdy zgłoszeniowy komentarz musi na samym początku zawierać informację, od kiedy subskrybujecie. Może to być jakiś przedział czasowy, albo materiał, który was do tego zachęcił. W tym jednym przypadku, moi drodzy, żadnych wulgaryzmów. Mnie też skręca. Będzie bluzgano, no niestety, zgłoszenie zostanie zdyskwalifikowane. Pod uwagę, będą brane wszystkie recenzujące komentarze, które zaczynają się od informacji, od kiedy subujecie albo od jakiego materiału, spod tego właśnie filmu, który teraz oglądacie i które napisane będą do północy 30 października. Czyli północ z 30 na 31 koniec, finito, już więcej nie można. I bardzo ważne, kliknijcie w regulamin, którego link jest w opisie, bo tam są jeszcze inne detale. Które są wymagane, żeby wziąć udział w konkursie. Na przykład to, że w szczegółach swojego kanału musicie mieć podany adres e-mail, żeby można się było z wami skontaktować. No jak i to po prostu zweryfikować, żebyście nie dali adresu na wujka, babcie i jeszcze 17 innych osób. 31 października z rana do kawy siadam, czytam, śmieję się, złoszczę lub płaczę no i wyłaniam zwycięzcę. Pamiętajcie, to, że będziecie mi ludcy. Nie oznacza forów. To, że będziecie wredni, też nie. To będzie totalnie subiektywne wybieranie zwycięzców. So, entertain me! A tak na poważnie, no to jestem cholernie ciekawy, co tam wymyślicie, bo wiem, że niektórzy z was to potrafią albo pisać istne doktoraty, albo tak operować słowem, że no można się opluć ze śmiechu. Wierzę w was. A ja serio, serio chcę tę kartę rozdać. Żeby jeszcze było, wiecie, no tak, że no. Jak nie będzie zwycięzcy, no to karta leci do mnie, no to, no, no wiecie jak jest, nie? No ale tak nie ma, no to niech się ktoś z Was ucieszy. A ja za możliwość poczytania zapewne bardzo konstruktywnych opinii na temat kanału oraz możliwość rozdania tej karty jednemu z Was, jeszcze raz dziękuję zarówno NVIDII, jak i Media Expert i ja, rok. Do następnego razu. Powodzenia. Cześć!